To już piąte spotkanie BeZee w Gdańsku. Ogromny naprawdę szacunek dla całego zespołu Startera i wszystkich partnerów, którzy współpracują przy tej konferencji. Rozmawiamy o edukacji, jest to najważniejszy temat. Dzisiaj też temat, który jest kluczowy dla nas, to społeczna odpowiedzialność edukacji. Te wszystkie projekty, które łączą ze sobą młodych ludzi, ekspertów. I to, co najważniejsze, z Gdańska wyjdą nowe trendy w edukacji. To nie jest tak, że przychodzimy posłuchać tych, którzy chcą coś powiedzieć, ale tutaj trwa wypracowywanie nowych rzeczy, które się pojawią, również będą mogły być zastosowane w praktyce edukacyjnej Gdańska, ale także wszystkich miast Pomorza.
To jest niezwykła konferencja, ponieważ jest to konferencja, która jest spotkaniem, spotkaniem z człowiekiem i z wszystkimi jego potrzebami, które chcemy adresować podczas tego spotkania. Zapraszamy nie tylko nauczycieli, dyrektorów, edukatorów i wszystkich tych, dla których edukacja jest bliska sercu, ale również zapraszamy do dialogu i rozmowy młodzież. Tego kolejnego człowieka, który bierze udział w procesie edukacji oraz uczenia się.
Wyjątkowo ważne jest to, żeby młodzież spotykała się z dorosłymi, a często nawet ich czegoś uczyła, ponieważ dorośli często myślą, że już wszystko wiedzą, a młodzi są bardzo wiarygodni i bardzo autentyczni w tym, co robią i często o wiele bardziej oryginalni, dzięki czemu ludzie tak zwani dorośli mogą się więcej nauczyć od młodych niż sami od siebie.
Konferencja BeZee to jest bardzo ciekawe miejsce. To jest miejsce, gdzie w jednych rzędach siedzą ze sobą i uczniowie, i edukatorzy. Spotkałem znajomych, którzy reprezentują wydawnictwa growe, ale też wydawnictwa edukacyjne. Jest to takie miejsce, w którym rzeczywiście widać, że wszyscy ludzie, którzy są zainteresowani współczesną edukacją i reprezentują bardzo różne dziedziny i bardzo różne miejsca, gdzie ta edukacja jak gdyby sięga swoimi mackami. Spotykają się w jednym miejscu i znajdują platformę do tego, żeby porozmawiać o tym, co jest nowe, co jest trendy i co jest hot. Gry są nieodłączną częścią naszej kultury. W tej chwili najnowsze badania pokazują, że przeciętny nastolatek mniej więcej tyle samo do 18 roku życia, tyle samo czasu spędza w szkole, co grając w gry, czy to na komputerze, czy gry planszowe, czy gry mobilne.
Pracuję na co dzień w Europejskiej Agencji Nawigacji Satelitarnej. Zostałam zaproszona tutaj na konferencję BeZee, żeby przedstawić, jak można edukować dzieci o kosmosie.
Coming here and speaking about my life and let's say my work, what I do, is an honor because here today the center of all conversation is education and what are we doing for the next generation.
Zdecydowałem się przyjechać do Gdańska na konferencję BeZee, gdyż uważam, że takie projekty jak projekt Szkolna Ekspedycja, projekty, które promują turystykę backpackingową, które umożliwiają dzieciakom podróżować po świecie, poznawać świat, bywać w różnych miejscach i już w młodym wieku kreować sobie obraz świata i rzeczywistości. To są rzeczy dobre i rzeczy, które powinniśmy dublować w wielu szkołach i chciałbym, żeby dzięki tej wizycie mojej w Gdańsku przynajmniej jeden nauczyciel z tej okolicy, z województwa pomorskiego zdecydował się na to, żeby zabrać swoich uczniów gdzieś daleko w świat.
The world is changing so quickly, quicker than humans can keep up with. And education is not changing fast enough. Education is like, at the moment, a child's shoes that are too small for it. Those new capacities have to be flexibility, adaptability, the ability to change, compassion, courage, resilience, soft skills to keep up with the hard skills of technology.
Żyjemy w kryzysie bardzo dużego poczucia sensu, po co my cokolwiek robimy, jak się będzie rysowała przyszłość, jak sobie z tym poradzić. I jestem zachwycony, że jestem teraz na konferencji edukacyjnej BeZee, jestem zachwycony, że mogłem tutaj o tym opowiedzieć, bo problemy edukacyjne, problemy z mówieniem do młodych ludzi, z którymi się bardzo zmagamy, są bardzo ściśle sprzężone właśnie z tym, że mamy ten kryzys sensu.
Bardzo się cieszę, że konferencja BeZee ma od lat w zasadzie taki właśnie format. Że to nie jest tak, jak to często bywa na konferencjach, które dotyczą młodzieży, że ludzie, którzy być może czują się młodzieżą, jak najbardziej, no bardzo to jest słuszne, w końcu wiek jest kwestią umysłu. Niemniej jednak, no, którzy powiedzmy już dawno temu skończyli szkołę. Uwielbiam ten moment, kiedy oni debatują o tym, jaka młodzież jest, jaka być powinna, jaka być nie powinna i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mi się to nie podoba. I cieszę się, że właśnie na BeZee jest zupełnie odwrotnie. Cieszę się, że na BeZee jest tak, że po prostu młodzi ludzie są integralną, kluczową częścią tego wszystkiego, co się tutaj dzieje.
Zaczęłyśmy działać, zaczęłyśmy uczyć się poprzez praktykę. Do szkoły w różnej formie, bo korzystałyśmy też z dobrodziejstw edukacji alternatywnej, to jakby dokładałyśmy sobie różnego rodzaju rzeczy pokroju wolontariatów, zleceń, niektórzy nawet zakładali własne firmy w wieku 13 lat. I doprowadziło nas to do momentu, gdzie mamy odpowiednio 19 i 20 lat i działamy, mamy fajne prace bądź zlecenia i teraz razem współtworzymy Agencję Ogień, która ma pomóc młodym ludziom robić mniej więcej to samo.
Wierzymy, że młodzi ludzie faktycznie mają moc, którą warto po prostu wykorzystać i widzimy ten potencjał i chcemy ich zachęcić do próbowania i testowania.
Kiedy na przykład mówimy o generacji Z, to dobrze jest też posłuchać samej generacji Z, a jesteśmy jej przedstawicielkami. I wydaje nam się, że po prostu ważne jest zawsze zapraszanie do stołu wszystkich perspektyw, bo każdy patrzy na to trochę inaczej, każdy widzi trochę inne fragmenty tego obrazka i uznałyśmy, że być może uda nam się wnieść do tego stołu coś wartościowego.
Z drugiej strony przykuło nas też to, że miałyśmy okazję właściwie poprowadzić zarówno warsztaty z licealistami, z licealistkami, jak i jednak porozmawiać z edukatorami i to.
Tak, to było świetnym połączeniem.
Tak z serducha zawsze warto mówić o innych ludziach i zawsze warto dostrzegać drugiego człowieka, bo w zasadzie cała nasza podróż tutaj przez ten pierwszy akt to jest spotykanie drugiego człowieka i gotowość do tego, żeby zmierzyć się z granicami jego wolności, z granicami jego marzeń, z granicami jego prawdy. Bardzo, bardzo mi się to podoba. W całym procesie edukacji uczymy się bardzo wielu rzeczy, stolic poszczególnych państw, najdłuższych rzek, nie wiem, nazw pasm górskich, ale prawdę mówiąc uczymy się przede wszystkim drugiego człowieka. Bardzo często tutaj na konferencji pojawiało się to magiczne słowo inkluzja, tego włączania, tego gotowości do przyjęcia drugiego w obręb naszego świata i w tym jest głęboka prawda. Ja bardzo lubię myślenie przez perspektywę człowieka.
Ta druga osoba i ten drugi, którego spotykamy, to jest nasz nauczyciel czy nauczycielka, nasz rodzic, nasi koledzy i koleżanki z klasy i to są ludzie, z którymi się spotykamy, mamy się oswoić, mamy się poznać, czasami się lubimy, czasami się nie lubimy i uczymy się tego. Dlatego hasło wyłącz ego, zrozum drugiego i dialog wydają mi się ważne, kluczowe i bardzo obecne w tym, żeby być sobą, ale też dawać cały czas przestrzeń na to, że to spotkanie z drugim i z drugą jest obecne.
Bo niezwykle ważne jest to, żebyśmy nie... To my zawsze z Robertem trochę tak mówimy u nas w Fundacji Kultury Bez Barier, że nie jesteśmy alfą i omegą, że my się cały czas uczymy i ta konferencja jest dla mnie takim spotkaniem się ludzi, którzy mają różne kompetencje, różne pasje, różne zainteresowania, wiedzę i dzięki nim każdy z nas może wyjechać stąd ubogacony. Ja na pewno wyjeżdżam, czuję się zainspirowana, widzę nowe horyzonty do współpracy.
Warto być na BeZee.
Na tę konferencję daję zielone światło. <laughs>